O, jestem przed okienkiem, tym domkiem, gdzie misia sobie zrobiła spanko. Misieńka już tu na... Tam mówię misia. Pysia pusia. Pysia pusia już czeka na mnie. Tak, kicia. Tu masz mięsko. Masz. Masz mięsko. O, ciotka idzie. Odejdź, ciotka. Uciekaj, uciekaj. Będzie się tu straszyć. Masz tu mięsko. Ci zostawię. Masz. Tak. O. Tak. I jeszcze ci chrupek nasypię. Jest. Zobaczcie je na tych liściach. Ciotka, uciekaj. Tu jej jeszcze nasypię. Dobra. Ty uciekaj stąd. Poszła stąd. Masz jedzenia pełno. Miczurin narzeka, że nie, że jej kotleta dał i nie jadła. Uciekaj. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd. Chodź. Chodź tu. Chodź, kicia. Chodź, ciotka. Ciotka, chodź tu. Słyszysz? Chodź tu. No. No, ona sobie wyjdzie, będzie sobie jadła. A ta już idzie i ją płoszy, cholera. Idziesz, bo jak ci kurczę dam w tyłek kopniaka, to zaraz pójdziesz. Co? Poszła stąd. Już, już się tu nie ma. Usia. To jest taka złośliwa jędza, jak nie wiem. Ma jedzenia pełno. Przyjdzie do mnie, poje trochę. U Miczurina. Do Piotrusia pójdzie. No. Chodź tu, wyłaź stąd. Słyszysz? Wyłaź stąd. Chodź. Idziemy. Chodź. No, niedobra.
Pod tym względem, jeżeli chodzi, jak się daje jedzenie, to najgorszy to jest klakier. Ten to już jest łeb wciska wszędzie. Zrobi się pięć punktów jedzenia, on leci od każdego do każdego. Gdzie się daje, już łeb wciska i wciska i wciska. Na przykład mleka nie mogę nalać, bo on mi pod rękę się wciska i rozlewam. Zawsze go muszę pacnąć. No takie te koty są. No. No zobaczę, co Pysia Pusia robi. Dałem jej tu jedzenie. Ciotkę płoszyłem, a ciotka wredota siedzi tu jeszcze. No, o, już idzie znowu. Idziesz stąd? Idziesz stąd? Poszła stąd. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd. Idziesz stąd. Uciekaj, kurde, Marek. Nie idzie ich przepłoszyć. Cholernica jedna. A zamiast jeść, to się chowa przed nią. O. Chodź, kiciulka. Chodź, Lunia. Chodź. Dam ci mięso tu do środka. Ta zołza tutaj będzie cały czas ci podbierać i cię straszyć. Nie? Masz. O. Jedz. Jedz sobie. Widzicie, jak to choroba, wszystko trzeba pilnować. Jakby to nie miało co jeść. Taka cwana się schowa pod krzak. Wyłazisz stąd? Wyłazisz stąd? Ty, zołzo jedna. Nie rozumiesz, jak się do ciebie mówi? No, głodna, nie masz co jeść? Bida, nie ma co jeść. Kotleta nie zjadłaś od Miczurina. U mnie kotlety wyłożone i chrupki, i mięso. Ona lubi ganiać tą pysie pusie. Złośliwa, cicha.